Proszę Państwa, pan Jakub Póltorak, reżyser, scenarzysta, producent i aktor zajmujący się kinem offowym, jest także nauczycielem i wykładowcą przedmiotów filmowych. W jego wykonaniu zobaczymy spektakl Radek. Radek jest to spektakl, historia chorego na schizofrenię Radka, będącego chwilowym lokatorem w domu swojego kolegi. Przez swoje zachowanie ukazuje całe spektrum swojego schorzenia. Spektakl w całości przygotowany i zrealizowany przez Jakuba, który przed rozpoczęciem chciałby rzec do Państwa kilka słów.
Dzień dobry, chciałem się przywitać. Nazywam się Jakub Póltorak. Przyjechałem tutaj na zaproszenie Mateusza Makowskiego. Dziękuję Mateuszu serdecznie za zaproszenie. Jestem tu z moją ukochaną dziewczyną, z Madzią. I też, Madziu, dziękuję Ci za wsparcie, za to, że jesteś. Spektakl przygotowałem w ramach szkolenia terapeutycznego o nazwie Dramaterapia. Jestem w trakcie tego szkolenia i dramaterapia jest połączeniem trochę psychodramy, trochę dramy. Głównym wyróżnikiem jest metafora. Więc ten spektakl będzie właśnie elementem mojej pracy, jaką wykonałem w ramach szkolenia dramaterapii i sobie tak też pomyślałem, też miałem taką rozmowę z Mateuszem, żebyśmy wychodzili, bo razem z Mateuszem jestem na tym szkoleniu, żebyśmy wychodzili z tym, nad czym pracujemy na tym szkoleniu, szerzej do świata, nie? Też opowiadali, czym jest dramaterapia, o czym jest dramaterapia i mogli to po prostu pokazywać dalej.
O, hej koleżko, nie śpisz już? To dobrze. Słuchaj, bardzo ci dziękuję, że mogłem u ciebie przenocować chociaż tą jedną noc. Bardzo mi na tym zależy. Właśnie na tej jednej nocy, a potem już mnie nie ma. Ale zanim pójdę, muszę ci powiedzieć bardzo ważną rzecz. Bardzo ważną. Ale żeby zrobić tą bardzo ważną rzecz, to musiałem usunąć prawie wszystkie podsłuchy z tego domu, a zwłaszcza z tego pokoju. Dlaczego mówię prawie? Dlatego, że weźmy na przykład producentów mebli. Producenci mebli, czyli wiadomo, sługusy, masonów, iluminatów i jaszczurów. Co oni robią? Wpychają we wszystkie nasze meble, z których korzystamy, podsłuchy. W nasze łóżka, komody, krzesła, tak? Ty byś, gdzie byś znalazł te podsłuchy, co? Szukałbyś pewno, nie wiem, we wnęce tej, w tej komorze na pościel, tak? W poduszkach, w obiciu kanapy. Nie, bzdura. Tutaj w nogach są. Wyjąłem, już nie ma, ale wpychają do nóg. Widzisz? Jacy są sprytni? Wierzysz mi? Kolejna para rzecz związana z podsłuchami. Z podsłuchami? Z podsłuchami to są biochipy. Biochipy. Wiadomo, że jaszczury wpychają nam biochipy genetycznie od urodzenia, tak? Pod lewym okiem je mamy. To jest taka kamera, którą oni widzą to, co my widzimy i sobie wszystko sterują całym obrazem. Wszystko kontrolują. Kojarzysz, koleżko, Gizma? Gizmo, mój bohater. Mój wielki bohater. On wziął widelec któregoś dnia i wydłubał sobie tego biochipa z oka. Razem z tą kamerką, czyli z gałką oczną. I zalał jakimś paskudztwem, żeby potem chirurdzy nie mogli tego włożyć mu nowej kamery po prostu. I stał się wolnym człowiekiem. Stał się wolnym człowiekiem. No, jest teraz na oddziale zamkniętym, ale jest wolny. Ja wiem, że ty tego nie rozumiesz. Dlatego spojrzyj czasem w lustro i zadaj sobie pytanie, czy masz na tyle odwagi, koleżko, żeby zachować się jak Gizmo i wyciągnąć tą jebaną kamerę z twojego oka? He? Ja to usiłowałem robić, żeby nie wyszło, że jestem tchórzem. Nie jestem tchórzem. Widzisz, tu mam taki czerwony ślad, usiłowałem to robić, nie wyszło mi, ale będę jeszcze próbował. Będę jeszcze próbował. Wierzysz mi?
Kolejne podsłuchy to są anteny. No tego już nie mogę usunąć. Anteny są wszędzie. Niby przekaźniki, tam radio, telewizja, bzdura. Oni ściągają nam nasze myśli właśnie poprzez te anteny. Anteny. Kojarzysz Florka? Florek razem ze mną, mój przyjaciel. Chodziliśmy i ściągaliśmy anteny z budynków, żeby te sygnały osłabić. Tylko problem polega na tym, że każda antena ma swojego strażnika. Strażnicy anten to są najgorsze skurwysyny na tym świecie. Nie ma gorszych. Tam pedofile, przestępcy, nie wiem, seksualni, jacyś wojenni przestępcy, zbrodniarze. Nie ma! Strażnicy anten. Dlaczego? Bo oni się tacy rodzą od samego początku. Ja potrafię poznać strażnika anteny, koleżko, po rysach twarzy już od samego początku. Dlatego chodzę czasem po parku i przyglądam się małym dzidziusiom w wózkach. I podchodzę do takiego wózka, zaglądam do środka, patrzę i jak rozpoznaję, że to jest strażnik anteny, to mówię rodzicom, bardzo państwu współczuję. Mają państwo strażnika anteny. Macie przejebane. No, dochodzi do jakiejś awantury i tak dalej. Ale wołam do nich, jeszcze wspomnijcie moje słowa! Jak on, wasz synek, będzie was zarzynał nożem do masełka w czasie waszej kolacyjki! Strażnicy anteny. Co było? Było tak. Ja byłem na jednym dachu, a na drugim dachu przeciwległym był Florek. Ja ściągałem swoją antenę, Florek ściągał swoją. I nagle zobaczyłem, jak do Florka zbliża się od tyłu strażnik anteny i krzyczę: Florek, uważaj! Było już za późno. Chwycił go jak marionetkę. Rzucił nim o tak, bez większego wysiłku, z 12 piętra. Z Florka została tylko marmolada. Nic. Marmolada. Wierzysz mi? Nie. Ja musiałem uciekać. Już nie ściągam anten. Ale mam folię. Folia trochę blokuje sygnały. Troszeczkę niweluje sygnały. Koleżko, przekona się o tym sam, jak mi nie wierzysz.
Załóż sobie folię na głowę, tak jak ja. No śmiało, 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 nie bój się. Nie bój się, nie bój się. Zakładaj. Tylko uważaj, żeby... Trzymaj się, trzymaj mnie ta folia, trzyma się głowy. Zakładaj. Na głowę. O! Doskonale. Czujesz? Czujesz to? Jaki spokój, nie? Już tyle nie czujesz, że ucieka. Nie ucieka ci tak dużo myśli. Jest taka przyjemna blokada. Blokada twoich myśli. Już tyle ci nie wyciągną z głowy. Wierzysz mi? Nie wyciągną. Widzę, że możemy sobie ufać. To dobrze. To doskonale. Dlatego ufam ci i muszę coś ci powiedzieć. Kiedy byłeś w ubikacji, wiesz co to jest? To jest czytnik danych. Taki mały gówienko, stosuje to FBI, nie pytaj się skąd to mam. Tak bym ci nie powiedział. Czytnik danych. Podłączyłem pod twój telefon, kiedy ty byłeś w ubikacji i zobaczyłem, że kontaktowałeś się z moją matką. Ja wiem, że powiesz, że nie znasz mojej matki i w ogóle, ale słuchaj, moja matka pozyskuje szpiegów z mojej rodziny i z grona moich przyjaciół i znajomych. I to jest normalne, bo najlepszy szpieg to jest członek rodziny albo przyjaciel lub znajomy. No to jest po prostu złota zasada szpiegostwa. Pozyskaj szpiegów wśród rodziny i znajomych, więc ja ci się nie dziwię, że matka cię pozyskała. Ale obiecaj mi, koleżko, że zrobiłeś to ostatni raz. Bo inaczej będziemy zupełnie inaczej rozmawiać. Zupełnie inaczej. Ale ufam ci, ufam ci, ufam, ufam. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ufam i wierzę, że no chciałaś dobrze, tylko zmanipulowała cię. Wiesz, co ona robi? Pozyskuje szpiegów już z grona zwykłych ludzi na ulicy. Z grona zwykłych szaraków na ulicy. Podam ci jeden z wielu przykładów. Na przykład jadę sobie autobusem, nie? I wiesz, kto w tym autobusie był szpiegiem mojej matki? Kierowca. A wiesz, co go zdradziło? Że jest szpiegiem? Zaczął przez CB Radio kontaktować się z moją matką i przekazywać jej na cały głos, na cały autobus wszystkie moje myśli, jakie aktualnie wtedy miałem.
Bo szpiedzy mają taką zdolność, że potrafią czytać nasze myśli. To jest normalne. Ale który szpieg przy obiekcie, który szpieguje, zdradza jego myśli? No debil, amator. Tak się nie robi. Jak jesteś szpiegiem i szpiegujesz jakiś obiekt, to nigdy nie zdradzaj jego myśli przy nim, nie? Nigdy. Nigdy.
Nie.
Wierzysz mi? Co zrobiłem? Musiałem zatrzymać autobus, zniszczyć sobie radio i powstrzymać kierowcę, żeby się zatrzymał. Wszyscy pasażerowie jeszcze by moje myśli poznali. No, byłem spisywany, byłem potem na dołku, tam komisariat, policja, bla, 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 bla. To są bzdury. Najważniejsza rzecz, że uratowałem swoje życie. Bo gdyby matka! Matka! Gdyby matka poznała wszystkie moje myśli, wszystkie, rozgniotłaby mnie jak robaka. Jak robaka. Jak robaka. Bo ona kontroluje, spiskuje, dyktuje, rozkazuje, peroruje, kamufluje i podsłuchuje! Głupia pizdo, za to, co zrobiłaś, więcej ręki ci nie podam. To, co robisz w świecie, w którym żyjesz, pewnie wielu się podoba. Nie kochaj rzeczy, które z tego świata są i w nim są. Nie patrzaj w blask, który świeci, bo świeci iluzją tylko. Ha, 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 ha. Jestem chory. Jestem zarażony. Jestem zakażony tobą. Twoja dusza, twoje całe ciało tak na zatracenie wiodą. Nie kochaj rzeczy, które z tego świata są i w nim są. Nie patrzaj w blask, który świeci, bo świeci iluzją tylko.
Stare czasy, stare dobre czasy, one nigdy już nie wrócą. Rzeczy, które mi zrobiłaś, z moim światem tak się kłócą. Nie kochaj rzeczy, które z tego świata są i w nim są. Nie patrzaj w blask, który świeci, bo świeci iluzją tylko. Wierzysz mi? Ech, koleżko. Była piękna i cicha, jak wiosna. Żyła prosto, zwyczajnie jak my. Ona Boga na świat nam przyniosła. I na ziemi, wśród łez, nowe dni zajaśniały. <laughs> Matka. Ona wszystko rozumie. Dobrem ogarnia każdego z nas. Matka zobaczyć miłość w nas umie. Ona jest z nami w każdy czas. Dzisiaj światu potrzeba dobroci, by zwyciężyć niepokój i zło. Trzeba ciepła, co życie ozłoci. Trzeba Boga. Więc ludziom nieśmy go tak jak ona! Wierzysz mi? No dobra, <clears throat> koleżko, ja już praktycznie jestem spakowany. Tak? Tak. Jestem spakowany i mogę ci powiedzieć to, co chciałem ci powiedzieć na początku. Że pracuję w tajnych służbach.
Które zwerbowały mnie po tym, jak pojechałem do Watykanu na wycieczkę turystyczną i przy okazji zdemaskowałem naczelnego egzorcystę Watykanu Gabriela Amortha. Udowodniłem, że jest sługusem iluminatów, masonów i jaszczurów. Tajnym służbom się to spodobało, wzięli mnie do siebie i wysyłają mnie na tajną misję. Bo tutaj za chwilę będzie jatka. Będzie krwawa jatka. I właśnie nasza misja ma trochę zapobiec tej krwawej jatki, żeby jej nie było i żeby wszystko dobrze się zakończyło. Dlatego zostawiam Ci mój czerwony zeszyt. Takich zeszytów czerwonych mam około 3500. Wszystkie zapisane moim własnym rodzajem pisma, który sam wymyśliłem. I te zeszyty, każdy zeszyt będę Ci dosyłał co tydzień pocztą. Tu Ci zostawiam, proszę. Będę Ci dosyłał pocztą i kody do tego pisma będę Ci wysyłał SMS-ami. Codziennie dostajesz ode mnie partię kodów, żeby sobie rozkodować to pismo. I dzięki temu będziesz bezpieczny. I może nawet ocalejesz od tej całej apokalipsy, która tutaj nadciąga. Wiesz co? Ostatnio mam tak, że przychodzą mi mrówki. Nie wiem skąd wychodzą. Wychodzą mi na moje dłonie. Tak się ustawiają, jakby chciały, żebym je zabił. I wiesz, i ja je zabijam, ale nie robię tego jak moja matka. Nie ma we mnie nienawiści. Nie ma we mnie nic. Pustka i spokój. Po prostu pomagam im pożegnać się ze światem. Jedna mrówka, druga mrówka. Kiedyś one, potem ja, takie koło życia, wiesz? I tak do mnie przyszło, że to koło życia zaczyna się od ziarenka, potem jest roślinka, a potem jest proch, ale nie taki palony z ogniska, tylko taki proch z rozkładu. Nasz świat to jest strefa ziaren niepalonego prochu. To jest nasz świat. Ale ja znam inne strefy. Wiem, że mi nie wierzysz. Ale znam inne strefy. Opowiem ci o nich potem, tylko daj mi 5 minut. Muszę się chwilę przespać.
I proszę Państwa, widzimy się z powrotem za 15 szósta.